Przed tym meczem Finlandia strzeliła tylko jednego gola w swoich ostatnich czterech występach przeciwko Rosji. 46 minuta i 21 sekunda. W żadnym innym meczu Euro 2020 przedtem nie czekaliśmy tyle na strzał celny. Gdyby nie spalony, Finlandia strzeliłaby drugiego gola w swoim drugim strzale w historii występów na Euro. Dzięki asyście Artiom Dziuba miał udział w 22 bramkach w ostatnich 21 swoich występach dla reprezentacji, 14 goli i 8 asyst. Do przerwy Rosja prowadziła po raz pierwszy na Euro od spotkania w 2012 roku z Polską. Co ciekawe, prowadząc do przerwy na Mistrzostwach Europy, Rosja nigdy nie przegrała.